Często sami nie zauważamy, że obok nas jest mężczyzna, który przeżywa prawdziwe, szczere uczucie miłości i nieświadomie ignorujemy znaki uwagi, które on nam okazuje, po prostu dlatego, że ich nie dostrzegamy. A sam mężczyzna przy tym może być naprawdę całkiem atrakcyjny i może nam się podobać. Tymczasem takich znaków i sygnałów jest naprawdę sporo. Trzeba tylko zwrócić na nie uwagę. W tym wideo przyjrzymy się oznakom, po których można poznać, że mężczyzna jest w tobie zakochany. Jednym z takich znaków jest to, że on zawsze gotów jest zaproponować swoją pomoc, jeśli jej potrzebujesz. Nie należy myśleć, że mężczyzna tak po prostu, z dobroci serca, poda swoje ramię i wesprze w trudnej chwili kobietę, do której absolutnie nic nie czuje. Oczywiście w takim przypadku może chodzić o przyjazne uczucia z jego strony. Ale jeśli mówimy o większości takich sytuacji, to mężczyzna jednak odczuwa coś więcej niż przyjaźń. Drugi znak. On nieświadomie zaczyna używać twoich ulubionych zwrotów czy słówek. Kiedy człowiek czuje coś do innej osoby, bardzo często właśnie tak to działa. Pewnie ty też to u siebie zauważałaś. Kiedy w slangu mężczyzny słyszysz charakterystyczne dla siebie wyrażenia, to w ten sposób on mimowolnie demonstruje swoje wyraźne zainteresowanie tobą. Trzeci znak. On uważnie cię słucha i nie czeka tylko na moment, aż skończysz mówić, żeby jak najwięcej opowiedzieć o sobie samym. Czyli w tym przypadku nie będzie tak, że mężczyzna przerywa ci w pół zdania, a potem zaczyna opowiadać o zupełnie innej sytuacji ze swojego życia. Bo jeśli mężczyzna naprawdę jest w tobie zakochany, to dla niego radością jest już samo bycie obok ciebie, a tym bardziej słuchanie ciebie. Czwarty znak. Jeśli znajdziesz się w trudnej życiowej sytuacji, to zakochany mężczyzna nie tylko chce pomóc ci w rozwiązaniu problemu, ale także stara się wspierać cię moralnie. Znajduje słowa wsparcia, choć czasem może to wyglądać nieporadnie. Kiedy mężczyzna kocha kobietę, a w jej życiu pojawiają się nieprzewidziane problemy, to u niego rodzi się potrzeba ochrony, którą realizuje poprzez to, że stara się ci pomóc i mówi, że wszystko będzie dobrze. Piąty znak, że mężczyzna jest w tobie zakochany. On stara się cię rozśmieszyć, ponieważ lubi rozmowy z tobą, twoją uśmiechniętą twarz i to, kiedy masz dobry nastrój. Od tego również jemu samemu poprawia się humor. Oczywiście jego żarty nie zawsze muszą być bardzo śmieszne, ale tylko kobieta decyduje, jak na nie reagować i jakiego rodzaju odpowiedź mu dać. Na przykład brak reakcji może sprawić, że on pomyśli, że ty na pewno nie odwzajemniasz jego uczuć. Szósty znak. Mężczyzna ciągle znajduje się w twoim polu widzenia.
Oczywiście mówiąc w przenośni. Jeśli razem pracujecie, to on często znajduje preteksty, żeby z tobą porozmawiać. Jeśli jesteście na imprezie, a ty mu się podobasz, to tak czy inaczej będzie gdzieś blisko ciebie. Mówiąc wprost, będzie jakby ciągle migał ci przed oczami. I całkiem możliwe, że chce do ciebie podejść i się zapoznać, ale jeszcze się na to nie odważył. W innych sytuacjach, jeśli ma twoje kontakty, to może wysyłać ci kilka wiadomości albo dzwonić parę razy dziennie, tylko po to, żeby zapytać, jak się masz, albo życzyć miłego dnia czy dobrej nocy.
Siódmy znak. On się o ciebie troszczy.
Zakochany mężczyzna, zupełnie jak mama, może powiedzieć, żebyś założyła czapkę albo ubrała się cieplej, bo na dworze zimno. On również szczerze interesuje się twoimi sprawami i tym, czy wszystko u ciebie w porządku. Może nawet przygotować dla ciebie śniadanie, jak w filmach. To pokazuje, że nie jest mu obojętny i raczej nie robiłby tego, gdyby cię nie kochał. Ósmy znak, że mężczyzna cię kocha. On poświęca ci swoje najcenniejsze zasoby – pieniądze i czas. Na przykład daje ci prezenty i chce spędzać z tobą jak najwięcej czasu. W ten sposób zakochany mężczyzna chce ci sprawić radość i pokazać, że nie jesteś mu obojętna. Dziewiąty znak. On jest o ciebie zazdrosny. Jeśli mężczyzna nie kocha, to absolutnie nie obchodzi go, z kim jeszcze rozmawiasz z innych mężczyzn. Jednak jeśli z jego strony jest miłość, to prędzej czy później pojawi się zazdrość.
W większym lub mniejszym stopniu.
Na przykład może zapytać, o czym to ty piszesz z kolegą z pracy. Albo gdy wybierasz się na firmową imprezę, może spytać, ilu będzie tam mężczyzn. Kolejny znak. Jeśli mężczyzna kocha, to jest gotów na zmiany i chce stać się lepszym. Dla jednego miłość jest motywacją, by schudnąć, albo wręcz przeciwnie, przybrać masy i się wzmocnić, a dla innego, by rozwijać się w innych dziedzinach.